Było dawno temu i takich rozmów odbywałaś wiele, ale rozmawialiśmy na ten temat właśnie w 2002 roku, kiedy w Polsce po raz ostatni gościł Jan Paweł II. I przypominam, że jednym z takich haseł wywoławczych tej pielgrzymki stały się słowa o wyobraźni miłosierdzia. Różnie próbowano interpretować te słowa.
Się mogłeś sądzić, że mogłam zapomnieć coś takiego.
Że my rozmawialiśmy na ten temat po wyjeździe papieża. Tych słów na pewno nie zapomniałeś, zresztą na Błoniach występowałaś wtedy, kiedy czekaliśmy na mszę świętą z Janem Pawłem II i opowiadałaś o tym, jak pomagać. To też mi utkwiło w pamięci, bo wtedy na Błoniach byłem. Ale wydaje mi się, że to jest takie bardzo ważne papieskie wezwanie, o którym wciąż niestety zapominamy. Że pomagać to jedno, ale wiedzieć, jak skutecznie pomagać, to drugie i często ważniejsze. Nigdy nie zapomnę, jak wtedy właśnie na krakowskich Błoniach do już setek tysięcy zgromadzonych ludzi opowiadałaś o pomocy dla oblężonego Sarajewa na początku lat 90. Zresztą ten motyw pojawia się też w książce Świat według Janki. I mnie to do dziś utkwiło w pamięci, kiedy opowiadałaś o magazynach w oblężonym Sarajewie, które pełne były na przykład popielniczek. Popielniczek, które jechały tam tirami pod obstrzałem, kompletnie, kompletnie bez sensu, bo komuś zabrakło czego?
Krawatów.
Wyobraźni miłosierdzia.
Tak, no, ta wyobraźnia miłosierdzia, wyobraźnia w pomaganiu jest niezwykle potrzebna, ale nie po to, żeby wyobrazić sobie, czego potrzebuje mój bliźni, tylko żeby mieć świadomość tego, tak, i wyobrażenie, że trzeba zapytać. Człowiek, który potrzebuje pomocy, wie najlepiej, czego potrzebuje. Ja właściwie zawsze przeżywam to samo w czasie powodzi w Polsce, kiedy jeżdżę po terenach powodziowych i widzę, jak w różnych miejscach rosną hałdy używanych ubrań, które wysyłamy w ciężarówkach, a ci ludzie, którzy stracili domy, nawet nie mają szafy, do której te ubrania mogliby włożyć. Więc one mokną gdzieś na poboczach dróg, gdzieś potem są wpychane w jakieś stodoły, a potem gmina, jak już wszystko się zakończy, to nie dość, że jest doświadczona przez powódź, to jeszcze musi to zutylizować, bo to się do niczego nie nadaje. I tutaj no, tym, którzy pomagali, zabrakło wyobraźni, prawda? O tym, czego tak naprawdę ludzie potrzebują. Bo pomaganie nie polega na tym, żeby Właśnie za odruchem serca oddać coś, co mi jest zbędne. To jest, pomaganie polega, już to powiedziałam, tak na rozwiązywaniu problemów, ale ono musi oferować ludziom faktycznie to, czego potrzebują. Jeżeli nie jesteśmy w stanie im tego dać, to lepiej zrezygnować, a nie tworzyć pozorów, że jesteśmy tacy dobrzy. Bo niestety, ale też często mamy tak, że no, chcemy poczuć się lepiej i przechodzimy obok żebrzącego dziecka i wrzucamy ten pieniążek, prawda? Nie zdając sobie sprawy z tego, że my go krzywdzimy, bo go skazujemy na żebranie, ponieważ to dziecko będzie musiało te pieniądze oddać dorosłym osobom, które wystawiło go do żebrania. Więc ta wyobraźnia miłosierdzia jest czymś podstawowym i w pomaganiu, i w tych takich <clears throat> dużych organizacjach. Oczywiście nie nazywamy tego miłosierdziem, chociaż ja jestem osobą wierzącą, tak, ale mówimy o skuteczności, efektywności pomocy i dzisiaj w ogóle jak w tym systemie pomocy humanitarnej mówimy o pomocy, to my nawet już nie używamy tego słowa pomoc, tylko to jest, beneficjenci są naszymi partnerami. Tak? I my wspólnie zmieniamy tę sytuację, w której oni się znajdują, ale bez ich udziału niebiernego, czynnego, tak naprawdę nie możemy mówić o dobrej pomocy.
Pozwolą Państwo, że znowu odwołam się do przykładu Syrii, abyśmy unaocznili, na czym to polega. Dla mnie genialny pachowski projekt. Wsparcie dla piekarni w Syrii. Na czym to polega?
No to jest bardzo proste, bo kupujemy mąkę i sól w Turcji. Czasami można też w Syrii dostać mąkę, ale ona też jest gorszej jakości i dostarczamy ją regularnie do piekarni. My działamy w rejonie Ildi Bihama. No, nie pomyślałam, żeby tutaj był jakiś projektor, bo mogłabym Państwu to pokazać na mapie. W każdym razie, bo często też mnie ludzie o to pytają, my nie pomagamy w obozach dla uchodźców, ponieważ w obozach dla uchodźców jest w miarę bezpiecznie i w zasadzie potrzeby ludzi są zabezpieczone. To nie jest raj, ale to są takie miejsca, gdzie ludzie jednak no, już są zaopiekowani. W samej Syrii tej pomocy jest bardzo niewiele, więc my mamy jakby przydzielone, bo organizacje między sobą też koordynują pomoc, dwa regiony i teraz już z pomocą docieramy do ponad 600 tysięcy ludzi. Więc to jest naprawdę ogromna logistyka.
I no, dzięki tej mące codziennie jest wypiekany chleb. Płacimy ludziom, którzy ten chleb produkują. To są bardzo symboliczna, to jest zapłata, no ale to jest jednak pewnego rodzaju odpowiedzialność, prawda? I na początku ten chleb był rozdawany, a teraz jest sprzedawany naprawdę za jakieś niewielkie grosze po to, żeby opłacić elektryczność w tych piekarniach. A tak naprawdę to trzeba opłacić paliwo do generatorów, no bo...
Ale też, jak rozumiem, chodzi o to, żeby ci ludzie, którzy korzystają z tego tańszego chleba, nie stracili chociażby tego przyzwyczajenia, że za chleb się płaci, a nie dostaje się go za darmo.
Tak, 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 oczywiście.
Chodzi o to, żeby ich nie przyzwyczajać, nie uzależniać od pomocy.
Oczywiście wiadomo, że jeżeli będą takie przypadki, to ludzie to wiedzą, tak, że kogoś naprawdę nie stać, ktoś naprawdę nie ma. No to wiadomo, że taka osoba nie będzie płaciła, ale jak wprowadziliśmy te takie symboliczne naprawdę opłaty za chleb, to się spotkało naprawdę z ogromnym zrozumieniem, no bo ludzie też wiedzą, że jest jakiś koszt, prawda, który trzeba ponieść i w związku z tym, że na Syrię bardzo trudno jest zebrać pieniądze, no to my akurat na to nie byliśmy w stanie zebrać pieniędzy do tego stopnia, żeby móc zapewnić no właśnie odpowiednią dostawę paliwa, które nie jest tanie. Można sobie wyobrazić, że na terenach wojennych, gdzie wszystko jest zniszczone, ceny paliw bardzo poszły w górę.
I tu dotykamy jednej z takich niby oczywistych spraw. One brzmią oczywiście, kiedy się je wypowie, ale tak rzadko o nich myślimy. I myślę, że ta książka między innymi z tego powodu jest bardzo ważna, bo wiele takich nieoczywistych na co dzień oczywistości nam uświadamia. A mianowicie z tego, co powiedziałaś, wynika rzecz bardzo istotna. Polska akcja humanitarna nie może nieść pomocy, jeżeli nie otrzyma odpowiedniego wsparcia. I często zdarza się tak, że chcecie gdzieś nieść pomoc, macie tam dobre rozpoznanie, znacie potrzeby ludzi, ale na przykład tu w Polsce z naszej strony, obywateli, potencjalnych darczyńców, nie ma oddźwięku i wtedy nie ma projektu.
Nie ma oddźwięku. No tak, tak było teraz ostatnio z pomocą dla Jazydów, którzy z terenu Iraku uciekali do Kurdystanu irackiego, mordowani, tak, przed byciem zamordowanym przez wojska islamskie. <clears throat> Na pewno Państwo widzieli te tragiczne obrazy. Teraz już się o tym nie mówi, tak, ale to nie znaczy, że to się nie dzieje.
Zbiorowe gwałty.
I tych uchodźców w Kurdystanie jest bardzo dużo.
Ja spodziewałam się, że katolicka Polska sypnie groszem, tak? Że będzie łatwo zebrać pieniądze na tę pomoc. Zebraliśmy około 3000 złotych. Więc tak naprawdę nic nie możemy z tymi pieniędzmi zrobić.